Tak mówi Pan. Synowie Izraela ustanawiali sobie królów, ale beze mnie. Książąt mianowali, lecz bez mojej wiedzy. Czynili posągi ze srebra swego i złota na własną zagładę. Odrzucam cielca twojego, Samario. Gniew mój się na nich rozpala. Jak długo jeszcze nie będą mogli być wolni od winy synowie Izraela? Wykonał go rzemieślnik, lecz nie jest on Bogiem. W kawałki się rozleci cielec samaryjski. Skoro sieją wiatr, zbiorą burzę. Zboże bez kłosów nie dostarczy mąki, jeśli by nawet dało, zabierze ją obcy. Wiele ołtarzy Efraim zbudował, ale służą mu jedynie do grzechu. Wypisałem im moje liczne prawa, lecz je przyjęli jako coś obcego. Lubią ofiary krwawe i chętnie je składają. Lubią też mięso, które wówczas jedzą. Lecz Pan nie ma w tym upodobania. Wspominam wtedy na ich przewinienia i karzę ich za ich grzechy. Niech wrócą znów do Egiptu. Wszystko robić z Panem, powierzenie siebie Bogu, proszenie o kierownictwo, uznanie Jezusa za Króla niesie za sobą konsekwencje, mianowicie radzenia się Pana co do ustanowienia królów, co do mianowania książąt. Jeżeli się tego nie robi, to cóż znaczy wybranie króla, skoro się go nie słucha? Pan Bóg mówi do Izraela, że ustanowił mu i objawił mu liczne prawa, lecz przyjęli je jako coś obcego. Przyjęcie prawa Bożego to nie tylko poddanie się mu, ale Pan ma upodobanie, jeżeli się identyfikujemy z tym prawem. Jeżeli Słowo Boże jest naszym słowem, to znaczy czczonym przez nas, cenionym bardzo i przede wszystkim wypełnianym. Panie Jezu, ześlij nam Ducha Świętego, abyśmy znali Twoje Słowo i abyśmy je przyjmowali, rozpoznawali jako najbardziej cenne i nasze, i abyśmy byli świadkami wypełniającymi Twoją wolę. Tobie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.